Bardzo lubimy, jak osoby się rozwijają. Bardzo lubimy, jak ich kariera u nas się buduje, co nie znaczy, że nie potrzebujemy osób, które już przychodzą z bagażem doświadczenia i z wiedzą. Osoby, które posiadają już bardzo duże doświadczenie w Oktawave, w naszych zespołach Premium Support i Cloud Masters, mogą rozwijać swoje kompetencje nie tylko na naszej platformie, ale również na platformie Google Cloud, na platformie Microsoft Azure czy w AWS-ie. Portfolio tych usług pozwala na budowanie naprawdę zaawansowanych rozwiązań technologicznych, w których nawet ta osoba, która niejedno już w życiu zrobiła, będzie miała pożywkę do dalszego rozwoju i mam nadzieję, ciągle będzie chciała z niej korzystać. Fajne jest to, że wiele osób, które znajduje się w naszych zespołach, zaczyna z poziomu juniora. To u nas te osoby zdobywają coraz większą wiedzę, kształcą się, przechodzą jakąś swoją ścieżkę kariery, która rysuje się w czasie pracy u nas. To nie jest też tak, że na każdą osobę mamy określony plan, albo ta osoba do tego planu się dostosuje, albo nie ma u nas miejsca. Totalnie nie. Właśnie zupełnie w drugą stronę. Każdy administrator, każdy DevOps, każdy architekt, każda osoba, która znajduje się w naszych zespołach, charakteryzuje się tym, że pewne obszary są dla niej bardziej interesujące. Oczywiście potrzebujemy osób z wiedzą ogólną, ale w momencie, gdy ktoś się czuje lepiej z danym zagadnieniem, z daną technologią, to ta osoba jest wtedy mega wartościowa i dajemy jej przestrzeń do tego, żeby tą część codziennych zagadnień po prostu w sobie rozwijała. Jakie mamy technologie? Jeżeli chodzi o serwery www, najczęściej stosujemy serwery Apache czy serwery Nginxa. Oczywiście serwery IIS-owe dla instalacji Windowsowych, bez tego ani rusz. Serwery bazodanowych. To, czego można się u nas nauczyć, to jest to, że budujemy rozległe klastry bazodanowe, technologie zarówno aktywne w trybie multi-active, czy aktywne, pasywne. Potrafimy dostosować do tego proxy SQL, używamy load balancerów do baz danych. To są wszystko technologie, z którymi mamy do czynienia na co dzień. Staramy się nie narzucać, dajemy otwartość, dlatego że otwartość w takiej codziennej pracy i danie wolnej ręki w wielu etapach projektu się opłaca, dlatego że ktoś, jeżeli sam coś wymyśli, będzie bardziej zorganizowany i bardziej zdeterminowany do tego, żeby to dowieść. Nie jest jemu to narzucone. To daje właśnie zadowolenie.